Buenas tardes a todos. Jesteśmy w Maladze, właściwie w Torremolinos dokładnie. Jest godzina dwudziesta pięć. Udało się w końcu po ciężkim dniu dojechać i tym filmikiem rozpoczynamy pokazywanie tego, co dzisiaj będzie nas czekało. Dzisiaj, jutro w sumie. Zobaczymy. Sobie chodzimy po centrum Torremolinos. Dużo się dzieje, ludzie pierwsze wrażenie takie bardzo, bardzo uprzejmi, uśmiechnięci, rozmowni. W Torremolinos są też polskie akcenty. No i mamy kolejny dzień w Torremolinos. Kilka słów na temat tego miasteczka. Jest to takie dość charakterystyczne miejsce, ponieważ jest to chyba jedno z najbardziej L G B T friendly miejsc w Hiszpanii. Tutaj właściwie nawet całe ulice są dla tych ludzi przeznaczone. Mają swoje restauracje, mają swoje puby. E, no, dla nas tutaj jest to widok trochę rzadki, no bo jednak nawet ja, kiedy byłem w Madrycie, to nie widziałem tego. Mm, no i dosyć ciekawie to wyglądało i tutaj naprawdę ta społeczność żyje bardzo dobrze z sobą. Myśl, wydaje mi się, że jest dosyć bezpiecznie. W ogóle Andaluzja, muszę powiedzieć, że to jest chyba najciekawsza część Hiszpanii, ponieważ tutaj otwartość ludzi jest na bardzo wysokim poziomie. E, poza tym no, jest troszeczkę tańsza od północy, więc też się łatwiej żyje. Aczkolwiek nie wiem jak z pracą, bo tego nie sprawdzałem. E, co jeszcze tutaj można powiedzieć? No w ogóle mm, tutaj akurat te Torremolinos to jest takie miejsce bardzo imprezowe, jednak się okazało. Myślałem, że to będzie mniej imprezowa miejscówka, ale się okazała bardziej imprezowa, bo wczoraj wracaliśmy około godziny po dwunastej, było późno po dwunastej i jeszcze wiele pubów, wiele miejsc było otwartych i ludzie naprawdę jeszcze sobie tak żyli tutaj, można powiedzieć, co jest dla nas nie do pomyślenia, zwłaszcza w środku tygodnia, prawda?
A tymczasem dla odmiany tutaj taki widoczek jeszcze na Torremolinos. To jest bliziutko Malagi. Kilka, kilkanaście kilometrów od Malagi. Jeszcze jedną taką uwagą się podzielę właśnie na temat hiszpańskich dróg, bo to mnie zastanawiało, jak one, jak one wyglądają, jak to się można poruszać po tych drogach. I muszę powiedzieć, że one są ogólnie, ogólnie bardzo szerokie są, co na przykład, nie wiem, w przypadku Włoch, no to jest duża różnica. Tutaj fajnie się jeździ, ronda są zazwyczaj dwu-, trzypasmowe, więc też jest dosyć przyjemnie. No i bezpiecznie chyba, bo nikt nie trąbi, nikt się nie spieszy, jest dość spokojnie. Bardzo dużo budynków tutaj na południu w Andaluzji ma takie, no są przede wszystkim białe i mają taki jednak arabski klimat. I jeszcze jedna taka ciekawostka. E, praktycznie jak wjechaliśmy do Andaluzji, wokół e, rozprzestrzeniały się takie dziwne widoki, takie białe, białe folie, można powiedzieć. Właściwie całe pola, całe hektary, setki kilometrów kwadratowych było takich białych pól. No nie miałem za bardzo jak zrobić tego, ponieważ nie było jak się zatrzymać, a też nie mogłem za bardzo kamerki wziąć do ręki. Jedno mam takie ujęcie, to, to się podzielę nim. I te setki metrów kwadratowych tych białych folii, <laughs> Hiszpanie nazywają to jako mar de plastico, co oznacza morze plastyku, plastiku. I służy to temu, że właściwie rolnictwu to służy, ponieważ chroni skutecznie przed słońcem. Biały kolor odbija, powoduje też utrzymanie jakiejś tam wilgoci, dzięki czemu rolnictwo na terenie Andaluzji działa praktycznie przez cały rok. No więc fajnie sobie to zobaczyć, jeżeli cokolwiek kupujemy i widzimy z Andaluzji, to już jeśli chodzi o jakieś rośliny, no nie wiem, owoce, warzywa, <clears throat> no to możemy zobaczyć, w jaki sposób jest to produkowane tutaj, jak, jak jest uprawiane. No i teraz sobie jeszcze tak idziemy tutaj spacerkiem. Rano przyjemnie, około dwudziestu stopni. No i są akcenty szachowe, ajedrez.
Są i one. Krokodyl niemalże na wyciągnięcie ręki.
No, z wodą.
Jest metr ode mnie.
Aby tak do
Jak się widzi te stworzenia, to jest adrenalina. One wyglądają niemalże jak martwe albo jakieś takie śpiące. Co tutaj jest charakterystyczne, to otwarta paszcza. No i mamy żółwie, tu trzeba trochę cierpliwości. Te gatunki dożywają sto lat. Są trzecimi co do wielkości na świecie. A tutaj mamy warana. Jeszcze takie miejsce znaleźliśmy z żółwiami. Całe mnóstwo ich jest. Jeszcze tutaj jeżowce się pojawiły. Tutaj jeszcze takie zwierzę, mara patagońska. Takie ni to połączenie królika. Nie wiadomo właściwie co to dokładnie.
Żółta anakonda przed nami. A tutaj pyton indyjski. No i teraz jesteśmy w miejscowości Palmones. Za mną, za, za mną tutaj, jak widać, jest e, skała gibraltarska i tam zamierzamy jutro pojechać i zobaczyć, co jest w stanie nam zaoferować to właśnie miejsce. A tutaj ciekawy widok. Rio de las Cañas o Palmones, czyli rzeka e, tutejsza, wpływa do morza. Wygląda. No i tutaj oczywiście mamy Gibraltar, jak wspomniałem wcześniej. I to by było na tyle dzisiaj. Zapraszam na jutrzejsze nagranie.